PralkoSuszarka MIDEA M F dwieście D osiemdziesiąt W B W P L. Sprzęt A G D wyróżnia się wysokim poziomem higieny, a także możliwością zdalnego sterowania za pomocą aplikacji. Z pewnością ucieszy Cię fakt, że pralko-suszarka M F dwieście Lunar posiada certyfikat Level trzy Virus Hygiene. Jest to dokument, który potwierdza, że sprzęt ten skutecznie wyeliminuje wszystkie patogeny z Twojego otoczenia. Dzięki funkcji WI-FI szybko połączysz się ze swoją pralko-suszarką i to bez konieczności wstawania z kanapy. Wrzuć pranie, określ w aplikacji jego rodzaj i wybierz automatycznie dostosowany program. Urządzenie M F dwieście Lunar obsługuje funkcję Steam Care, dzięki której prana odzież i pościel zostaje poddana intensywnemu działaniu pary wodnej tuż przed praniem głównym. Dzięki temu z łatwością pozbędziesz się alergenów, wirusów, bakterii i grzybów, które zagrażałyby zdrowiu Twojemu i Twoich dzieci. Urządzenie zakończyło swoją pracę, a Ty z różnych przyczyn nie możesz wyjąć prania? Bez obaw! Pralko-suszarka MideaMF dwieście wyposażona została w funkcję AirFresh, dzięki której bęben wraz ze swą zawartością obraca się dokładnie co trzydzieści minut. Wentylator będzie przepuszczał powietrze, aby zapobiec powstawaniu nieprzyjemnych zapachów. Lubisz opcję dwa w jednym? Za pomocą przycisku suszenie dodasz do prania automatyczny program suszenia. Funkcjonalna i niezawodna pralko-suszarka MideaMF dwieście Lunar to urządzenie stworzone dla osób, które szczególnie cenią sobie higienę i zdrowie. Pralka jest łatwa w obsłudze, oszczędna, ergonomiczna i przede wszystkim dba o tych, którzy są dla Ciebie najważniejsi.